Ołtarz rodzinny, dzień 95, 4 kwietnia. Doszło do mnie słowo Pana, mówiące: zanim ukształtowałem cię w łonie, znałem cię, zanim wyszedłeś z łona. Uświęciłem cię i ustanowiłem prorokiem dla narodów. Wtedy powiedziałem: ach, Panie Boże, oto nie umiem mówić, bo jestem dzieckiem. Jeremiasz 1, 4-6. Prorok jest widzącym, który przepatruje ludzkie serca i przepowiada rzeczy, które mają się wydarzyć. A potem istnieje dar proroctwa. On jest czynny w Kościele wśród lokalnych członków. On przypada na kogoś z nich i oni przynoszą proroctwo. Potem ono nie może być przyjęte w Kościele, dopóki nie zostanie rozsądzone przez dwóch lub trzech świadków. I oni muszą położyć na tym swoją pieczęć, zdecydować, że ono jest od Boga. Potem muszą je obserwować, by zobaczyć, czy się wypełni. Potem ten dar może już nigdy nie przypadnie na tego brata czy na tę siostrę. On może odpocząć na kimś innym. To jest dar proroctwa. Lecz prorok urodził się jako prorok i był predestynowany do tego już przed założeniem świata. Rozumiecie? Weźcie na przykład Jezusa Chrystusa, króla proroków. On był już z ogrodu Eden, nasieniem niewiasty, prorokiem. I Mojżesz urodził się jako dziecko, predestynowane na proroka. Jan Chrzciciel, patrzcie, Izajasz widział go 712 lat przedtem, nim się urodził, i powiedział, że on jest głosem wołającym na pustyni. 712 lat przedtem, nim się urodził. Jeremiasz, Bóg powiedział, zanim on został ukształtowany w łonie swojej matki, że on go znał, poświęcił go i przeznaczył go za proroka do narodów. Rozumiecie? Prorocy mają Słowo Boże i są urodzeni jako prorocy. Dar proroctwa jest czymś innym. Jest to dar. Otóż jest 5 wyznaczonych usług w Kościele. Apostołowie, prorocy, nauczyciele, pastorzy, ewangeliści. Zatem jest to 5 usług, które Bóg umieścił w Kościele dzięki Jego uprzedniej wiedzy. Potem istnieje 9 darów, które są czynne w lokalnym zborze. Mówienie obcymi językami, wykładanie języków, dar mądrości, poznania, proroctwa i tak dalej. Jest to 9 duchowych darów, które działają poprzez Kościół. Lecz potem istnieje 5 udzielonych usług, które Bóg ustanowił w Kościele. I jak bardzo lubimy, gdy widzimy, jak one wszystkie są czynne. Jedną z nich jest pastor, inną jest nauczyciel oraz wszystkie inne. Te inne przychodzą potem na potwierdzenie. Dary są po to, aby wywyższać Boga, a Bóg ustanowił je tak, że nawet głupi będzie bez wymówki, prawda?
Jest to tak proste, jak Bóg je umieścił. Ja to lubię. Im bardziej prostym się stajesz, tym większym stajesz się przed Bogiem. To się zgadza. Nigdy nie próbuj podnieść się sam. Jeżeli tak czynisz, to poniżasz samego siebie. Rozumiecie? Kto się wywyższa, ten będzie poniżony. Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia 40, Nehemiasz 10, Jeremiasz 1, 1-8, Ewangelia Łukasza 9, 1-17.